Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Toteeel, a to jest kolejny odcinek już z After Story Urhary. I no, skończyliśmy w ostatnim odcinku, gdzie jesteśmy nie wiadomo gdzie w sumie, jesteśmy w jakimś miejscu, gdzie nas Xelius, Xeter. I teraz po prostu możemy pogadajmy. Dokładnie tutaj będę sobie czekał, aż, aż pokonam wszystkich traktorsów Urhara. Chętnie sam bym się nim zajął, ale wiesz, oni mnie kojarzą. Nawet jak się o, ma ojca, szefa, nie dziwota, że ciężko mi się go skrzywdzić. Okej. O, kim ty jesteś? Hej, kim ty... <laughs> Aha. Jak się tu dostałeś? Oj, ty już wiesz, kim jestem. Czekaj, ty jesteś Urhara, próbujesz wydostać się z tego świata. Ej, no spodziewałem się nie takiej odpowiedzi. Już po tobie, próbujemy ożywić legendarne trio, nic tobie do tego. A co jak stąd nie pójdę? No cóż, skorzystam z przemocy. Spoko, a taka odpowiedź mi odpowiada. No i się bijemy. E, w ogóle mam truciznę dalej. Urhara, czemu ty masz tak mało H P? Urharek, weź się lecz. Dobra, Cerbera bym najpierw zabił. Z reguły oni mają mocniejszych partnerów, niżeli są mocni, więc... Eee... Więc no ja bym może najpierw zabił sobie Doga. Tu, tu. No Urhara mi z tego trucizny. Nie wierzę, no. Weź się Midori ulecz łaskawie. Gimper, ty weź... Weź walnij Serbutora, weź najpierw go zabijmy. O nie, Midori umrze. Fuck, nie. Kurwa, no. Mam jakich odro odrodzić? Przedmioty medyczny liść Urhara. Dobra, i ty zajsuj Cerbertora. Dobra, ty oberwałeś, a tu już Urharę przynajmniej. Dobra, Urhara, żyjesz. Zostało nam, został nam tylko ten typo. Okej, Gimperaiz. Gimperaisti. Nie, to było głupie. Mogłem już coś innego. Eee... Zrób tak. Dobra, Kamehameha zrobił. Kurwa, weszło. Użyj lodu, no i dobijcie go już tak, o. No i Gimper zabijasz. No ej! No zabij go. Dobra, o, ale kryt szedł.
Dobra, wygrana. Niechaj, zapłacisz za to. Ulatniam się jak wiatr, ale i tak pamiętasz, że temu, komu zrobisz krzywdę, odegra się wszak. Okej, mamy skrzyneczki jakieś. Pełna zdrowia is found. Here we're found. Dobra. Urhara, to jest Natsuki? Natsuki, co tutaj robisz? A wiesz co? Dąż do mojej drużyny, a sobie poradzimy. Okej. A, czy mamy drużynie? Trzeba zyskać nowego partnera. A, i z tego co widzę, musimy go niestety zamienić. Mam skronik skojarzenie. Dobra, skoro Midori nie żyje, to zamienimy ciebie z Natsuki. Niech, niech, niech więc tak będzie. Co to jest? War. O, ten. Crash? Czy Bandicoot on się nazywa, bo już nawet nie wiem. Jestem porwany przez Team Tractor. Jeśli pokonasz trzeciego grunta, dołączę do twojej drużyny. Spoko. A ty? Mogę cię uleczyć, młodziaku, potrzebuję tylko dziesięć złotych. A weź, ulecz, niech będzie. Mam tyle golda, że ja mogę sobie pozwolić akurat. Niech będzie. A ty jesteś kim? Hej, kim ty jesteś? Aha, już to przerabiałem z twoim kolegą. No to jak będzie? Nie poddam się tak łatwo, szczerze jeszcze nie walczyłam. Ale i tak obronię naszego szefa. To wam chyba nie wyjdzie, przykro mi, przyjaciele. Team Tractor Grunt dziewczyna albo atakuje, coś tam. Dobra, special. Przekleństwo. Pająk, weź fire'em. A ty masz, on ma, ona ma to samo co Midori. Serio? Dobra. Zabijmy najpierw pająka, bo zazwyczaj mopki są gorsze. Oła. Trucizną walną. Tu, tu. Mam nadzieję, że się kameruje wszystko dobrze, nie chciałbym tego stracić. E, łatwo. Dziewczyna straciła H P, dobra, pan Misio, Natsuki i no. Jeb, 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 jeb. No ile masz H P? Weź zgiń, przepadnij, cokolwiek. Dobra. Łatwo. Level up. Brawo ja. Jezdłem audiobook lodu. No więc wygrałeś, ulatniam się jak wiatr. Lepiej się poddaj młody, nie poznasz naszej coś tam. E, dobra, to weźmy, dajmy tego skilla Urharze, niech ma. A my weźmy, zapiszmy grę w nowym pliku, żeby nie było ryzykowania. Na tym, jakby się coś spierdoliło w najgorszym wypadku. Dziewczyna jakaś... Aha, to przestań, to się robi nudne. A tak z buta wyjebie jej. No ona jest ta, to jest ta sama dziewczyna, no nie wierzę, no. Mamy Ice'a, dobra, użyjmy tego Ice'a na Cerberze. Walnij to, weźmy, zabijmy Cerbera. A, a ty ulecz... Nie to! Oj, zjebałem, nie chciałem tego zrobić. A Cerber nie jest taki mocny, jak myślałem. <laughs> Łatwy.
Nie o to mi chodziło. Chciałem użyć coś innego. Magic, dobra, Ice. Ty walnij tym, ty walnij tym, a ty weź... A weźmy i nie leczmy, może się uda. Zwłaszcza, że ona bije pojedynczo, nawet nie bije kilku naraz. Tun, tun, tun. No i, no i no, i chyba zabijasz. Nie, nie zabija, no kurde. Kamehameha. Dobra, chyba ją się uda zabić, mimo tego. Brawo, Gimper. Dobra. No więc wygrałeś. Szafeczki. O, co? Pewnie, <laughs> spoko. Um, o. Naprawdę mogę tak sobie ukraść? O, a, aha, w sensie, a, na każdą jest osobno, okej. W tej szafce nic nie ma. Dużo okropnie sporo rzeczy, damy tak, znalazć babeczkę. Babeczka. Yy, pełnia zdrowia. Medyczny liść. Herbata. Podkradamy. Herbata. Babeczka. No tam jakiś typ łazi. Ciasto. E, herbata. I jeszcze pełnia zdrowia. A, oni się skapną. No to okej. E, herbatka, chyba że zrobiłem błąd, fuck me. Dobra. Weźmy, zróbmy takie coś. I zapiszmy gier. Bo czemu by nie? Dobra, let's go. Finalny test, dobra. Magnusa, kto to Magnus? To ten typ, który jest synem szefa. Masz na myśli Xeter? Mm, nie wiem. <laughs> To jest takie głupie. O kurwa, kogo ty masz? Ork. Ork atakuje albo atakują. Dobra. Urhara, weź zabij. Zabijmy najpierw orka, bo orek myślę, że będzie zajebi- <clears throat> bardzo mocny. No i robimy w sumie to samo. Tutaj nadal się najbardziej sprawdza, co robimy, więc zawsze robimy go takie samego jak... Dobra. Szkoda, że Natsuki ma tak samo użycie jak Midori. To trochę boli, ale... O. Ach, ta postać z Gacha Life. Już wiem, co będzie na miniaturce. Ice, pan Misio. Weź tak, zrób, a ty weź ją Gimper ulecz. Dobra, uleczona. Łatwo, nie?
I... No ile masz H P, typie, zdechnij, przypadnij. To irytuje, kiedy ma tak mało życia, ale jednak się okazuje, że ma dużo życia i to takie jest potem upsi. Dobra, znowu się szybciej godzę. Dobra, czyli już, jak rozumiem, idziemy do bossa, tak? Skoro był ostatni, z tego co mówił. Dobra, widzę, że dźwignię trzeba po prostu wjechać. To jest łamigłówka, czy tak? O, nie, tak o, to luz. Dobra. Here we go. Gimper has fallen. Co? O nie, Gimper mi umarł. Aha, bo on był zatruty. A, to go sobie odrodźmy. Mamy liść, to możemy sobie pozwolić. Okej, to jest jakiś typo. Spoko, zapisz. Tak rozumiem, to jest ten syn Magnusa? Tak? Skąd się spotkamy, Urhara? Jesteś ojcem Magnusa, a nie, to jest ojciec. Magnus nie ma dla mnie znaczenia, skąd ty go znasz? Jesteś zwyrodniałym ojcem. Nie aż takim jak ojciec Natsuki. Nie biję mojego syna i, i nie robię mu krzywdy w sumie. Znaczy, że Magnus coś mówił o tym, jak go nie chce się skrzywdzić. Skąd ty go znasz? Nieważne, dałem mu dziecię poda. <laughs> Co nie. Co on z nim zrobi, to jego sprawa. Ja ojcem może złym nie jestem, ale człowiekiem to dopiero inna sprawa. Partner stworzono tylko po to, by mogli służyć. Na pewno kiedyś zdarzyła się sytuacja, gdzie ktoś wysłuży się partnerem, by go odrodzić. Ja jestem Kamil, teraz ci pokażę moc drużyny Tarkoptaktorów. On Kamila atakuje. Um, Okej. Okay. Ilu ich jest? A ich jest trzech! O, to ja się może najpierw klonami zajmę, bo to będzie przerąbane, jak będziemy się bić ze wszystkimi naraz. Masz jakąś obszarówkę, Gimper, czy tak średnie? Masz jakąś obszarówkę, Gimper? Nie, ale możemy zrobić tak. Się uleczyć. Dobra, ma, ma, masz, masz full H P, ale... O Boże, temu to ja nic nie zrobiłem, temu Kamilowi oryginalnemu. Dobra, klon chyba jeden se zdechnie. Nie no, żyje jeszcze, noż nie. No i teraz mi walnął Kamehameha, no. O Jezu, ała. Ale dostaniemy bęcki, ale bęcki dostajemy. Nie, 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 wait, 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 wait. Special przekleństwo tu musi wjechać. Zabijmy tego, który ma najwięcej H P klona. Nie wiem, który to jest. Dobra, jeden trup. No jeszcze ten żyje, no. No co on robi? No ja muszę zaraz... Jacy... Oni dobrzy są. Wait, ja teraz muszę się uleczyć każdym. Mam może... Eee... Nie wiem. Weźcie się leczcie po prostu. No nie, no.
No come on. Zdobyłem trochę chyba leczniczych liści. Czy ja mogę po prostu odrodzić nimi? Czy ja nie zdobyłem leczniczych liści? Chyba nie zdobyłem. O nie. Dobra, Urhara, czy ty możesz... Mm, nie jest good. Not good. Not good. Dobra, wiecie co? Ja nie będę się pierdolił w tańcu, ja po prostu... No, ja po prostu zrobiłem to, bo ja bym sobie zde... No, odrodziłem, żebyśmy powalczyli trochę, a ty już ją zabijasz, no typie, no. Dobra, widzę, że magia się tutaj chyba nie zda. Dobra, przekleństwo jebnijmy, bo to nie ma sensu większego. I tutaj też jest sierpowy. Też to zdaje najwięcej damage'a, so... No jakie kamehameha on robi, no ja nie wierzę w niego. Dobra, zabijmy już tego Kamila, no jest przerąbany. Niech zrobi, niech będzie to samo, bo... Nie, nie, nie chcę się już pierdolić tańcem, on jest taki mocny, że ja nie chcę tego, no... Nie chcę się po prostu walić z takim typem nie wiadomo ile. W każdym razie już sobie zdycha. Dobra. Ale to była pierwsza taka trudniejsza walka faktycznie. Zdobyłem pewnie zdrowie. Cóż, moje klony nie były zbyt perfekcyjne, więc chyba zamierza, zawieszam nasze plany. Do widzenia, Urhara. O, pentagram. Dzięki temu mogę wrócić na sam początek. Chcę tego użyć? Tak. Okej, jesteśmy tutaj. Obok Xetera, dobra, ale tutaj był Crash. I jest przy okazji do leczenia, ale nie chcę się leczyć. Dobra, dzięki Urhara, teraz do ciebie dołączę. No i mamy Crasha. No, Crash, dobrze mówiłem. Jakie ty masz skille może? A, ty masz samo co ten. Jesteś, ale jesteś w teorii lepszy. Weźmy sobie formację. Weźmy sobie, zmienimy tego z panem misiem, bo wydaje się mocniejszy we, w każdym aspekcie. A ty weź nas ulecz przede wszystkim. No. Dzięki, bro. I teraz jesteśmy przy tym. Dokładnie tutaj będę sobie... Aha, to jest... też było. Ty co, teraz mam iść gdzieś tu? O, Xetera, co jeśli chcę wrócić? No cóż, Urhara, czy pokonywaliśmy jego ojca? Dobrze, Urhara, za chwilę cię przeniosę. No i co? I szmaragd? Ta. No cóż. Koniec, koniec rozdziału. Mamy szmaragd.
Rozdział piąty, finał. Finał, powiadasz. Urhara, sprawdź co do skrzyni za sobą. Szmaragd i notatka. Hej, to ja Magnus, albo w sumie Xeter. Chcę ci zakomunikować, że znalazłem dodatkowy szmaragd, masz ich pięć, czyli możesz iść do ligi. Mam transporter, co oznacza, że oboje wejdziemy. Albo w sumie, jeśli nie uznają mnie jako gracza, którym jestem, jak, ale jako partnera też chyba wejdę. Co ty na to? Spotkajmy się na wschodzie miasta. Dobra, guys, to mi się wydaje, że będzie na tyle w tym odcinku, skoro już zabiliśmy... Ostatni... To kolejny odcinek będzie już raczej ostatnim, z tego co tutaj widzimy, także myślę, że można już aktualnie zakończyć ten odcinek, więc dzięki za oglądanie, może jest trochę krótszy, mam nadzieję, że to nie jest taka tragedia. Trzymajcie się i bye.